Zamknięcie odcinka od ulicy Dekerta do Gałczyńskiego sprawi, że zmniejszy się liczba miejsc do parkowania dla osób przyjeżdżających na targowisko i pobliski cmentarz. M Z D rekomenduje korzystanie z okolicznych istniejących parkingów.
Miejsce, na którym w tej chwili w nieuporządkowany sposób parkują samochody, będzie wyłączone z parkowania, ale przypomnę, że do dyspozycji mamy miejsca płatne od strony szosy chełmińskiej. To są miejsca bezpośrednio przylegające do targowiska. Dostępne będą również miejsca przy Cinema City. Tych miejsc mamy siedemdziesiąt. Umowa dzierżawy, którą mieliśmy podpisaną z Cinema, została już wypowiedziana i te miejsca bezpłatne będą dostępne dla mieszkańców.
Po wybudowaniu czterystu osiemdziesięciu metrów nowej trasy staromostowej ruch na tym fragmencie zostanie uspokojony. Teren ten, zgodnie z sugestiami mieszkańców, zostanie zazieleniony.
Projekt w wyniku konsultacji społecznych zakłada odbetonowanie tego odcinka i zadbanie o to, żeby wszystkie możliwe betonowe powierzchnie zostały usunięte na rzecz zielonych powierzchni, na rzecz zielonego miejsca. Dodatkowo, choćby nawet na miejscach parkingowych, które miały być wcześniej asfaltowe, ułożymy ażurowe płyty.
Ostatni fragment trasy staromostowej poprawi bezpieczeństwo wszystkich uczestników ruchu dzięki budowie ciągów pieszo-rowerowych z wyraźnym rozdzieleniem ruchu pieszych i rowerzystów oraz wyznaczeniu oznakowanych przejść dla pieszych i przejazdów rowerowych.